Dzisiaj opowiem Wam o szczurach, które uciekają z tonącego okrętu, o prawie 200 milionach złotych dla Rydzyka, a także dodam, że dziadek z RFN-u jednego z kandydatów nie ma już takiego wzięcia, jak miał jeszcze 4 lata temu. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj w Wojnie Jedynek opowiem Ci o kandydatach z pierwszego i czasami drugiego miejsca w okręgu 19 Warszawa i zagranica. Dlaczego zagranica? Zostań do końca tego filmu, a zrozumiesz, jak ważny jest Twój głos, jeżeli jesteś z zagranicy. Warszawa zawsze była miejscem, gdzie ścierali się giganci. Polityczni giganci podczas danej kampanii wyborczej. Bardzo często start z Warszawy był pewnego rodzaju trampoliną do bycia prezydentem miasta, jak na przykład zrobił to Lech Kaczyński, albo Rafał Trzaskowski, albo nawet czasami była to trampolina do bycia prezydentem kraju. I znów tutaj mamy Lecha Kaczyńskiego, świętej pamięci. Osobiście miałem nadzieję, że w tym filmie opowiem Tobie o najważniejszych politykach, którzy są w Polsce. Kaczyński kontra Tusk. Niestety Jarek Kaczyński zabrał zabawki i uciekł do Kielc. Przestraszył się nie Tuska, nie Tuska. Opowiem Ci o tym później, dlaczego wiem, że nie chodziło o Tuska, więc zostań do końca. Teraz opowiem Tobie o jedynce PiSu w 19 Okręgu Warszawskim. Niejaki Piotr Gliński, minister od kultury, sztuki, czegoś takiego. Te ministerstwa się tak często zmieniają zarządów PiSu, że naprawdę ciężko nadążyć. W każdym bądź razie nie ma on ani kultury, ani nie zna się na sztuce. Ale za to kupił za ponad 500 milionów złotych, tak 500 milionów złotych, dzieła rodziny Czartoryskich, które i tak były w posiadaniu polskich muzeów. Jeżeli chciałeś oglądnąć, chciałaś zobaczyć damę z łasiczką Leonardo da Vinci, no to nie musiałaś jechać do Rzymu, do Paryża czy do Nowego Jorku. Wystarczyło pojechać do Krakowa, bo tam ona była prezentowana. Więc Gliński wydał 500 baniek na coś, co i tak należało już do Polaków. No ale gdyby było tego mało, to postanowił jeszcze zbudować pewien monument ojca Rydzyka. Dofinansował dzieło, Boże Święty, jak to źle brzmi, nie dzieło, wymysł, fanaberię Tadeusza Rydzyka na budowę kolejnego muzeum, na które zabrakło mu bagatela kolejne około 200 baniek. Więc co zrobił Gliński? Pyk. Tadek, dwie stówki u ciebie już leżą na koncie. Tadek buduje. No ale gdyby było tego jeszcze za mało, bo to już mamy Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
700 milionów, no to Gliński jeszcze ma taki swój fundusz patriotyczny, który co roku kwotą 30 milionów złotych wspiera różne organizacje narodowe, nacjonalistyczne pod hasełkiem patriotyczne. I tu pojawia się kolejny kandydat PiSu, czyli niejaki pan Bąkiewicz. Robert Bąkiewicz jest, okej, przepraszam, nie Robert Bąkiewicz, ale fundacje i organizacje kojarzone pośrednio i bezpośrednio z Bąkiewiczem są beneficjentami kilku milionów złotych na fundusz patriotyczny, czyli na tych gości, co leją kobiety. No, bardzo dobra inwestycja, panie Gliński. Oczywiście ten kandydat nie tylko rozwala miliard złotych na swoje własne fanaberie, ale on także ręcznie steruje kadrą w muzeach, w teatrach i w innych przybytkach kultury. A dochodzi czasami nawet do tego, że w niektórych muzeach ręcznie zakazuje prezentowania wystaw, bo one, delikatnie mówiąc, nie są zgodne z jego tokiem myślenia. Tylko jaki on ma tok myślenia? No dobra, nieważne. I tutaj pojawia się nam dziadek z Wehrmachtu. Wróć, nie dziadek z Wehrmachtu. Pojawia się nam Donald Tusk ze swoim dziadkiem z Wehrmachtu. Aż dziwne, że dzisiaj w kampanii PiS nie używa tego argumentu. Przecież w 2015 czy 2019 naprawdę to nieźle żarło. I chciałem zobaczyć jakieś nowe przeróbki w tym zakresie. No ale cholera, Donald Tusk jest takim politykiem, na którego ciężko mi być obiektywnym, no ale muszę coś powiedzieć. Bardzo, ale to bardzo nie podobało mi się wprowadzenie u schyłku jego już kampanii podwyższenia wieku emerytalnego. Na szczęście przyszło otrzeźwienie, co prawda trwało to 8 lat, no 6 lat, przyszło otrzeźwienie i dzisiaj Donald Tusk już nie mówi, że będzie podnosił wiek emerytalny i dziękujemy panie Donaldzie za to. Dzisiaj Donald Tusk mówi, że będzie wręcz namawiał ludzi, żeby pracowali dłużej, ale będzie im dawał zachęty podatkowe, ZUS-owskie, inne do tego, żeby pracowali. I to jest dobre podejście i za to bardzo dziękujemy. Donald Tusk był jednym z założycielem Platformy Obywatelskiej. Mało kto wie, razem z panem Płażyńskim i Olechowskim założyli Platformę Obywatelską ponad 20 lat temu. W dodatku Donald Tusk był jednym z tych działaczy opozycyjnych, którzy nie spali do 11 jak Kaczyński. Kaczyński czy Kaczyńscy? A nie pamiętam. Na pewno jeden z nich spał do 11 w czasie stanu wojennego. Donald Tusk też nigdy, co prawda, nie był internowany, ale praktycznie przez cały czas do dzisiaj był i jest prześladowany.
Wtedy prześladował go aparat komunistyczny, a dzisiaj pisowski, który też jest trochę jak komunistyczny. Biedny ten Donek, naprawdę. No ale jakby nie było. Donald od 2 lat prowadzi koalicję obywatelską z Platformą na czele. Mam nadzieję, do zwycięstwa 15 października. I nie chodzi o to, żeby Donald wygrał. Chodzi o to, żeby odsunąć PiS od władzy. Niestety Platforma, Koalicja Obywatelska Donalda z dzisiejszych dni stała się taką partią bardzo lewicującą, a na polu lewicującym w Warszawie mamy zawodnika lewicy. Adrian Zandberg, urodzony w Danii, jest założycielem partii Razem, która obecnie jest składową częścią, nadal niezależną, nie jest wchłonięta czy inkorporowana, jest niezależną częścią lewicy. Partia Razem niestety w 2019 roku popełniła błąd, który kosztował Polskę to, że lewica nie miała swojej reprezentacji w Sejmie. Adrian Zandberg nie chciał iść z lewicą, chciał iść osobno. Nie, nie w 19, przepraszam, chyba w 15. Bo w 19 Adrian już poszedł po rozum do głowy, Adrian poszedł już po rozum do głowy i wspólnie z innymi ugrupowaniami lewicowymi stworzyli jeden blok lewicowy i dostali się w tym 2019 do Sejmu. Dzięki temu naprawdę, co by nie mówić, że to jest lewica i tak dalej, ale dzięki temu w Sejmie jest chociaż pokazywany inny punkt widzenia na prawa kobiet, na prawa gejów czy lesbijek, a także na prawa innych mniejszości. Zandberg w 2019 roku zdobył około 140 tysięcy głosów w okręgu warszawskim i zagranicznym oczywiście, co dzisiaj moim zdaniem będzie pobite, ale 140 tysięcy wtedy, dzisiaj może będzie to jakieś 160, 180 tysięcy. Dzisiaj na 100% by wystarczyło to, żeby pobić Kaczyńskiego. Ja już nie mówię o Glińskim, bo Gliński jak zdobędzie 100 tysięcy, to będzie naprawdę rekord. Ale Zandberg byłby właśnie tym, kto by zdetronizował, zmiażdżył, zrównał z ziemią Kaczyńskiego. I tego Kaczyński się bał. Nie tego, że przegra z Tuskiem, bo z Tuskiem to oczywiste, żeby przegrał. Zandberga się bał po prostu. Zandberga i może trochę Mentzena. I z tego powodu moim zdaniem Kaczyński uciekł do Kielc. I dlatego będzie musiał powstać kolejny materiał, w którym będę opowiadał o kandydacie numer 1 z Kielc, ale to za jakieś kilka dni. Michał Kobosko jest kandydatem trzeciej drogi z pierwszego miejsca 19 Okręgu Wyborczego Warszawa. Michał Kobosko nie jest politykiem, znaczy on jest teraz trochę politykiem od jakichś tam 3 lat, ale wcześniej był znanym dziennikarzem, redaktorem naczelnym, wydawcą w Newsweeku Axel Springer, człowiekiem mediów, tak w sumie jak Hołownia, też człowiek mediów, czyli oni się znają z mediów. Tak, gdzieś kiedyś nawet o tym czytałem, że oni się znają z mediów. Mało kto natomiast wie, że Michał Kobosko był pierwszym szefem Prezesem? Nie wiem, ale na pewno był pierwszym kierownikiem, tak to nazwijmy, partii Polska 2050 Szymona Hołowni. Dopiero w 2022 roku palmę pierwszeństwa w tej partii przejął Szymon Hołownia, a tym samym Michał Kobosko stał się pierwszym wiceprezesem. Aha, czyli wtedy był prezesem partii Polska 2050. Michał Kobosko niestety nie jest bardzo wyrazistym politykiem i nie umie budować swojej przewagi na emocjach. On jest merytoryczny. Niestety w polityce merytoryka nie sprzedaje się tak dobrze. Znaczy kiedyś się sprzedawała. Przez ostatnie 8 lat polityka to tylko i wyłącznie emocje i działanie na tych emocjach. No i jeżeli mówimy o emocjach, to pojawia mi się dr Jekyll i Mr. Hyde. Tak, tak, nie mylicie się. Dr Jekyll i Mr. Hyde to są kandydaci Konfederacji z 19 okręgu Warszawa. Dr Jekyll, czyli dr Sławomir Mentzen, akurat jakoś tak wyszło, Sławomir Mentzen, który został doprowadzony do pionu, zrównany z ziemią przez Ryśka Petru. Dr Sławomir Mentzen, Sławek Mentzen, jest mistrzem TikToka, ale moim zdaniem jest też takim niespełnionym politykiem, który nie wie, czy powiedzieć prawdę, czy oszukać, czy zażartować, ale sprawdza się na TikToku. Szkoda tylko, że w momencie, kiedy staje jeden na jeden z kimś, kto jest merytoryczny, a nie udaje, że jest merytoryczny, to Sławek tak naprawdę jedyne, co on ma do powiedzenia, to przecież ja żartowałem, co wy nie wiecie, że to był żart? No dzisiaj, panie Sławku, już wiemy, że to był żart i dlatego pana partii, pana ugrupowania wyniki spadają, pikują, lecą na pysk, na 8%, może za chwilę spadną i na 6%. No ale tu pojawia się Mr. Hyde. Mr. Hyde warszawskiej listy Konfederacji to niejaki Jakub Banaś. Takie zbieżność nazwisk? Nie, nie do końca. Jakub Banaś jest synem prezesa NIK-u, pana Banasia, pancernego Banasia. Pamiętacie tego gościa? Jak nie, to tutaj jest materiał na temat pancernego Banasia. No i dlaczego mówię, że to jest taki Mr. Hyde dla doktora Jekyll? Dlatego, że Jakub Banaś w prostej linii ma pod numerem 2 w swoim telefonie telefon do tatusia i krzyczy: tato, Konfederacja spada, trzeba odpalić bombę, która wybije nas do góry. Więc tato wypuszcza raport na temat pandemii. Poza tym, że jest to bardzo prawda, że to jest bardzo merytoryczny raport, że on obnaża PiS, to to nie jest przypadek, że pojawia się on w momencie, kiedy Konfederacja zaczyna szlifować bruki. Oczywiście raport NIK-u o pandemii pociągnie kilka dni, ale pewno za chwilę przestanie być takim hot tematem całej polityki, dlatego już został zapowiedziany niedługo raport kolejny, tym razem o ogrodzeniu O barierze? Cholera nie wiem, ale o tej siatce, co wybudowali ją na Białorusi i dzisiaj też zostało zapowiedziane wykonanie kontroli doraźnej w MSZ-cie na temat przekrętu wizowego. Te dwa elementy, te dwa raporty pokazywane tydzień po tygodniu będą bombami, które będą w stanie znów wywindować Konfederację na wyższy poziom. Dr Jekyll bez Mr. Hyde'a nie byłby w stanie dzisiaj tego osiągnąć. Dlatego Jakub Banaś jest na wysokim drugim miejscu listy warszawskiej, żeby móc z teoretycznie niezależnym prezesem NIK-u konsultować swoje działania, może nie swoje, przepraszam, działania NIK-u mające na celu wyciągnięcie, wywindowanie znów Konfederacji na jakieś takie bezpieczne 10% poziomy. No i teraz obiecane wyjaśnienie, o co chodzi z tą zagranicą. Pamiętajcie, jeżeli głosujecie w Londynie, w Chicago albo na przykład w Indonezji, to wasz głos nie idzie na kandydata z waszego miejsca zamieszkania. Wasz głos idzie właśnie do Warszawy. Więc oddając dzisiaj głos na kandydata danej listy, oddajecie głos na konkretnego kandydata listy warszawskiej. Więc wszystkie głosy z zagranicy pójdą albo na listę koalicji, albo PiSu, nie daj Boże, albo Trzeciej Drogi, albo Lewicy lub Mr. Jekyll i dr Hyde. Albo na odwrót, przepraszam, coś pomieszałem. Dr Jekyll i Mr. Hyde. Więc zagranica ma duży wpływ na wynik wyborów w Warszawie. Pamiętajcie o tym. No chyba że się mylę i że macie inne zdanie. To piszcie to w komentarzach, bo jak zawsze za każdy komentarz, suba lub lajka jestem wam bardzo wdzięczny i staram się odpowiadać na co ciekawsze komentarze. Dzięki już wam wielkie na dzisiaj i do zobaczenia już niedługo. Na razie, cześć wam.